Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie w nowym filmie na tym kanale, a dzisiaj trochę z innej perspektywy, bo lecimy na Bednary. Jest Bartek, jest Cygan.
Jo.
<laughs> I lecimy na Bednary, jedziemy w piątek na razie. Zobaczymy, jak się doczłapiemy do innych dni. W sobotę nas na pewno nie będzie. Eee... I co? Będziemy się widzieć na miejscu.
Raczej ja.
Wyjeżdżamy.
No, jedziemy, jedziemy, dojeżdżamy.
Powoli jakimiś lasami, ja nie wiem, gdzie ty nas wyprowadzasz.
No ja nie wiem, jadę jak wszyscy.
Skręć w prawo.
A, no tak. Nie wiem, czy...
Głupia siła.
No, też tak właśnie myślę. Także...
Dobrze, że nie, nie tak padało i nie jest tak sucho, że się nie kurzy.
Za trzysta metrów.
Nie wiem, czy słyszycie Google Mapsa, jak tak, to wybaczcie, mam niewy- niewyłączonego i tak będzie sobie gadał, ale spoko, jak sobie, sobie jedziemy.
Skręć.
Wszyscy są na razie, żyją.
Powoli.
Git.
Człapiemy się, człapiemy.
No.
Na razie zobaczymy po
Dziewiąta czterdzieści pięć, godzinne opóźnienie, ale to nic.
No jedziemy, ważne, że będziemy.
Skręć w lewo.
<laughs> Prawda. Coś ogarniemy.
Dokładnie.
Jesteśmy, dojechaliśmy jakoś, wjeżdżamy jakąś inną trasą.
Nie w odpowiedni moment.
Troszkę.
Jakaś obrażona człowiek.
Dobra, e, ujęcie...
Ona, ona była obrażona człowieku, jakby za karę w tej pracy siedziała.
E, e, sezon trzeci, ujęcie tysiąc pięćset osiemdziesiąt sześć.
Dokładnie. E, no, na razie tak dużo, dużo miejsca jest.
Dobrze, że w słupek nie przyłożył.
Kręcisz i kręcisz tą kierownicę.
Dawaj, dawaj, panie, bo nie słychać.
<laughs> Jezus.
Boże.
Jesteśmy na miejscu. Lecimy ogarnąć bilety, a raczej odbić. Jest Bartek. Jest, jest cygan. Mogłoby nie wiać, nie powiem. Bo e, tak średnio, tak średnio. Jezus, co mi się dzieje z włosami? Nie pytam.
Jest dobrze zrobił.
Nie pytam. O, może tak. Także idziemy ogarniać.
To jest.
Będzie dobrze. Jesteśmy w końcu, weszliśmy. I tuptamy. Gdzie pierwsze tuptamy?
Nie wiem, gdzieś się przejdziemy, zobaczymy.
A, no to spoko. Także git, git.
Możemy iść zobaczyć do zatora.
Spoko. O, piździki. <laughs>
A wiesz co, że tą maszynkę to ja już trochę znam. Co nie?
Także super, myślę. Zaczynamy od agromaszu. Eee, I nie wiem, w sumie będę tuptać za Bartkiem. Co będzie chciał obejrzeć, to obejrzymy. Przejrzymy.
No widzę.
Super.
Kurde, fajne takie. Ja bym tą bronę talerzową przetestował sobie. Nie wyciągnę tego. Czemu? Ile to ma? cztery metry?
Ale nie z tym wózkiem.
Nie jestem później.
Nie.
Ej, cygan próbuje się wtopić w tłum.
cztery metry, to nie jest tak źle.
<laughs> Bartek, wtopić.
A, no bo w sobie... A wy obydwoje się próbujecie wtopić.
Tak.
Nie ten odcinek. Tam. Dzień dobry.
Co wy patrzycie?
Ale to fajne.
Pewno, żeby docisnęło jeszcze w linie.
Nie.
Jak nie?
Chodzi o to, że w razie czego, żeby lewica się w środku nie zapychała z ten. To jeszcze będzie...
To ma skrobek u góry.
No to też, ale to jeszcze wiesz, jakby
Nawet nie wiem, o czym oni mówią, ale spoko. Jest, jesteśmy ogartomu, spoko jest. Bartek gada u... Ej, jak to było?
Euromil.
No właśnie.
Rozmawialiśmy o rozrzutniku.
Super.
A tutaj aktualnie mamy ładnego Deutscha do Risanki.
Dorisanka. I co? I nie wiem. Nie wiem. Ja się nie znam.
To no, patrzymy przesiewnik. W sumie patrzymy nowe rozwiązania, co tu ciekawego można zmajstrować, wykombinować. Tylko w sumie zastanawiam się, czemu to jest grzebień, to nie wiem.
No bo tak, zobacz jakie on ma przerwy w głowie.
<laughs> Wiem, wiem.
To patrz, on tylko idzie pomiędzy tymi.
Ale chociaż ciekawie jest.
No słuchaj.
Coś powoli się rozkręca, słoneczko powoli wychodzi, może chociaż nie będzie tak nudno.
Zobaczymy.
A, no,
Pokaż się, co masz. O ciebie pochwal się.
mam kalendarz. O, taki ładny z Joskina.
Brzoskin.
O, proszę bardzo, elegancki.
Ładnie. Pięknie. Super, myślę.
Coś, coś innego, coś nowego, ładne sprzęty.
Brawo. Tak.
Tylko szkoda, że takie drogie.
Cygan, nie narzekaj.
Drogi wolno tego wolnego.
Cygan, cicho być.
Nie.
<laughs> Cicho być.
Nie.
Jest dobrze.
Coś tu się dzieje powoli.
Powoli karetka. O, jak super. <laughs> Nice.
Dobry. Jesteśmy w Makhale.
Dokładnie. Ale jest Bartek. Ej, cygan uciekł.
David tam ogląda prasę. Już mu się spodobała następna.
A, tam jest, dobra. O.
On więcej pras.
No właśnie chciałam to powiedzieć, wiem, co chcesz powiedzieć.
To jest tak było, a jakiś tam podszedł i Boże święty.
Ja wiem.
Co tam?
Podoba się?
Ładna? Co? No.
To jest smarowanie centralne Laufman. Trzeba tymi łożyskami się zamartwić, że się cholera pali.
No. Kup se taką.
Czy nie, to wyciągniemy.
<laughs> Czwórką.
Ale wariant jest w pełni prasowy, a tu ma walce.
Zaleta.
Co? Zaleta?
Czego?
Że ma walce dodatkowe.
No widzisz.
A nie same pasy. Nie pasy do...
Mówię ci, prawisz se. Na urodzinki.
A za dużo tego wymysłu.
Co on gadasz? Będzie dobrze.
Wariant prostszy. Tańszy chyba. To tam.
Ładna kicia.
Tamten to brzydko wygląda, ten ładniejszy.
Druga fajna.
Bo ma małe błotniki z tyłu.
Ale ten ładnie wygląda.
Ale to...
Ale kłótnia dorosłych.
No bo mam poszerzenie błotników. Ale ten nie ma poszerzenia.
<laughs>
Ale ten ładnie wygląda.
Ten też by spajki.
Ale ten jest mocniejszy, silniejszy.
Myślę, że ten jest ładniejszy.
Ale w sumie faworyt to ten.
To EcoPower ci by zrobiło.
<laughs>
Po
Ładna kicia.
Bierzemy takiego?
gwarancyjnie zrobimy wszystko.
Tak, chcę chętnie.
Pokryjemy, może tak w nocy, co?
Fajny. Fajny.
Ciekawe, czy otwarty.
Kurde. Ale śliczny jest.
Będzie jutro. Jutro będzie.
Panie popularny.
No.
Panie popularny.
Co ja popularny nie.
<laughs>
No.
Tutaj może.
Cygan.
Tak zamieszkać byś mógł.
Cygan.
To tam.
Marszałek. Przyciskamy się przez ludzi.
Ja nie wiem.
Spoko, mi się podoba, bo ma fajne siedzonko i mi wygodnie.
Skórzane wszystko. Ja pierdziu.
Ładnie, ładnie. <laughs> Bartek zachwycony.
Nie. Kurna, ja z tego nie wychodzę. Ja po Bednarach to zabieram do domu.
Dobra.
No, na Command Pro.
Spoko.
Już mi się podoba.
Mega jest.
Bierzemy. Nie wiem, ile będę to spłacał, ale bierzemy takiego.
Dobra. Spoko. Gdzieś tam idziemy. Tak, zaraz, zaraz, zaraz na papu.
Popołek. No na papu pójdziemy coś gdzieś, przekąsić? Nie, ja wiem. Śrubkokręt. Grało plon chyba, albo nie plon.
My już ładnie o matko po jedzeniu.
No.
Dobre było.
Zajedliśmy się, ładne, dobre było.
Dobre było, dokładnie. Tuptamy gdzieś teraz, nie wiem sama gdzie.
Nie to, że...
No, bo to tak ten, co ty?
Teraz no to do Wrocławskiej idziemy.
Tak, tak. Cel Wronkowscy.
Dokładnie.
Więc spoko. Słońce trochę daje, ale za to dalej wieje, więc tak średnio, średnio.
Ale fajnie, bo jest ciepło w miarę, więc...
Też fakt, ale wieje i to nie fajnie. To akurat nie fajnie. No, tak to... No, tylko myślałam, że się, że się zgubił.
Nie zgubił.
<laughs> A tak to co, no krążymy na razie. Zobaczymy, co tam konkretnego. Byliśmy już u Wronkowskich. Byliśmy po picie. Eee, I w sumie idziemy teraz na stanowisko Metaltecha. Eee, na razie trochę nudy, nic się tam nie dzieje zbytnio. Nic, nic nowego. Byliśmy chwilę w Metaltechu, teraz idziemy na Horpol i do Agraledu. Eee, ogarniamy sobie. W sumie nuda trochę jest. <laughs>
O nie, nieźle. Ale ogólnie bardzo mało ludzi. Jak na piątek to bardzo mało ludzi jest.
Tak. Tak to zazwyczaj więcej szkół było i dlatego, dlatego właśnie trochę luz jest.
I, i Łukaszek to tam krzyknął. W tym roku no, zajechaliśmy, było około dziesiątej prawie. No to naprawdę jak na dziesiątą to było strasznie mało ludzi. Ogólnie kolejek niczego nie było, więc no.
Z jednej strony dobrze.
Tak, z jednej strony no dobrze, no i wiadomo, że to piątek jest. No też się nie ma czego spodziewać, ale z drugiej strony no szałów nie ma. Szałów nie ma. Dobry.
Dobry, jesteśmy na Agraledzie, o matko. Jak ja wyglądam, nie wiem.
Wygląda dobrze.
Wygląda cygan.
Słyszę
E, fajnie było, super było, byliśmy, byliśmy u Agroprofilu?
No.
No i byłam na byku nawet i wstawię wam to.
Znaczy to Pagras bardziej.
A bardziej to była, no, czy jakaś taka firma.
Jakaś dziennik rolniczy.
Tak, dokładnie, coś tam, coś tam, ale fajnie było, byłam sobie na byku, wstawię wam to.
Leży, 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 niżej.
No i tam ma to opanowanie wtedy.
Ja wygrałem.
No? No? Ty masz moją GoPro, to moja GoPro.
No to wyciągnę. Oj, zaraz wejdę. Stanowisko
Fajnie było?
To no takie stanowisko.
Nie wiem, fajnie było, no.
No, też tak właśnie myślę.
Ogólnie fajnie jest.
Tak?
Świecidełka są też fajne.
Też.
Mi się podoba. A można tu boksa kupić chyba.
Nie wiem.
No. Tak coś słyszałem. Za dwieście złotych. A...
Co za, co za biznesy dogadaliście?
Na godzinę.
No biznes, no, no zaraz się żyje, nie? Paczkę dogadujemy.
Pa, pociąg!
Oby warto.
Tak nie mogę, o.
Tata się zajmował tutaj właśnie.
<laughs> Wyliczankę rób. Jezus, sorry. Noga mi się ugięła.
Kurczę, bo ja tak za...
Tyle jeszcze zostało, no.
Szczerze mówiąc, ja z tej firmy, no to dopiero się zorientowałem, że jest taka, bo brałem z T T Technology.
No.
Ale mi nie odpowiadały, bo mi coś brakowało u nich lumenu. Brakowało, to znaczy lumenu, no to mi się nie zgadzało. No to kupiłem właśnie z tej firmy, no i dwie, a później no i tak wyszło, że później więcej ich kupiłem, no bo sprawdzały, no to...
A cieszę się bardzo.
O, też akurat.
Naprawdę bardzo. Tutaj już kolega jest z nożykiem.
Wszystkie można?
O.
Wszystkie... <laughs>
Wybierać.
Wiesz, wiesz, którą chcesz!
Zdecydowane.
Może najdalej, to może najlepiej.
Ej, to weź te rzeczy, daj mi plecak. Oddaj mi plecak, oddaj mi wszystko. Będzie bardziej profesjonalnie to wyglądało.
Obecnie jeszcze mam sobie bardzo coś ciekawego. Kryła to sobie.
Trzymaj.
Tak, zobaczymy.
Patrzymy, co tam ciekawego jest?
Tylko musicie głośno mówić, bo mój telefon jest trochę inny.
Ja, ja się, ja się aż stresuję, nie?
No nie no.
Nie wiadomo na co się wydało.
No.
Dobra. O, właśnie, dziękuję.
Co my tu mamy? O, opór będzie.
Oporowo całodobowo?
Będzie oporowo.
A, to jest trawera.
Ej, tak ty masz więcej.
Mam lampę.
Jest kogut.
Ej, będzie, będzie jeszcze większy opór. <laughs> Mamy sobie stroboskopy. To jest opaska na rękę.
Nie, to czołówka.
Świetlówka.
Czołówka ci się przyda.
Przyda się.
Będzie ciągnik widoczny, maszyna rolnicza widoczna i ty jeszcze.
Zdecydowanie. Duże. O, pasuje.
Pasuje.
Smyczka?
To też stroboskopy.
Macie to samo, no.
Cztery stroboskopy. Pasuje. Smycz. O,
Pokaż bryloczek.
mamy smycz. Warto było.
No dobrze.
No.
Zadowoleni z wyposażenia paczki?
No pewnie, że zadowoleni.
Warto było?
Jasne, że tak.
Cieszę się bardzo.
Ej, teraz będziemy się wieczorami zakładać.
Lepiej nie, bo już tymi wieczorami to...
No co, wieczorami najlepiej.
A tutaj co było?
Dwie.
A, super, te lampy dziesięć dwadzieścia dwa, one mają e, sześć i pół tysiąca lumenów.
O!
Ojej.
Także tutaj naprawdę będzie
Dobrze, że rzepaku nie siejemy w okolicy.
Za słabe,
To by było, oby było źle.
szybciej, szybciej by dojrzewał.
za słabe ziemię mamy. Trzeba
No.
O, ziemię.
zainwestować, zainwestować w lepszą ziemię.
Ale, ale kukurydzę.
Yy, idziemy sobie już do domku.
Tak.
Znaczy do domku, do... <laughs> Jaki zadowolony!
Au.
<laughs> Idziemy do samochodu. E, byliśmy jeszcze na stano... na... E, jak to się nazywa?
U Wronkowskich.
Uciekło mi słowo. No tak, ale ja, stanowisko nie.
To na stanowisku u Wronkowskich.
No to na stanowisku Wronkowskich. Posiedzieliśmy chwilę, herbatkę wypiliśmy.
No.
E, I co? I spoko, pogadane. Wracamy do domu. Ja nie wiem, czy będę w niedzielę, zobaczymy, bo nie powiem, jestem chora trochę. Więc zobaczymy, czy przeżyję.
Przeżyjesz.
E, bo dobrze by było, bo bym coś więcej nagrała, bo dzisiaj taka dupa, nic nie nagrałam.
Davida trochę podśmiechuje, bo chłopak jest w dobrym stanie.
Cicho bądź. On ma dobry humor po prostu.
Tak.
Tak, więc już wracamy.